Co, może tradycyjnie zapytam Państwa po obejrzeniu filmu, czy twórcom gratulujemy? Ja się przyłączam z przyjemnością. No, rzeczywiście film zaskoczył, powiedziałbym tak, poza wszystkim innym, czym mnie zaskoczył, to precyzją. Jak się robi taki film, który trzeba matematycznie nieomal wyliczyć, żeby wszystkie te zmienne się przecinały?
Ciężko się robi. <laughs> Myślę, że, że to jest... No ja ten scenariusz pisałem dość długo. Znaczy najpierw pisałem go prozą, a potem już takie ubieranie w format tak zwany scenariuszowy trwało około tam trzech tygodni. Natomiast ta, ta forma, że tak powiem, zapisu, zresztą pisałem to w zeszytach, zwyczajnie ołówkiem. E, no i to było dość trudne.
A...
Może ja jeszcze,
Mhm. Działa.
ja jako producent dodam, że bardzo ciężko robi się ten film. Miesiąc przed zdjęciami kierownik produkcji przyszedł do mnie i powiedział, że on nie jest w stanie zrobić tego filmu, nie jest w stanie połączyć ze sobą pięćdziesięciu aktorów, którzy grali w tym filmie i których ścieżki ciągle się przecinały. W związku z tym przełożyliśmy zdjęcia o cztery miesiące, aktorom cztery z czteromiesięcznym wyprzedzeniem podaliśmy terminy i tylko dzięki temu zrobiliśmy ten film.
E, Czy ja tradycyjnie pytam w, przy, przy filmach, które e, widzę, że mogą mieć jakieś inspiracje w dobrym kinie wcześniej już zrealizowanym na świecie. Czy pan lubi Roberta Altmana?
Lubi. <laughs> Znaczy oczywiście no, to, to mogą pojawić się takie skojarzenia, czy, czy z Altmanem, czy z Inarritu, czy z, nie wiem, akurat z Magnolii Andersona nie widziałem, ale na przykład, nie wiem, z filmem Haggisa Crash, czyli to się po polsku nazywało chyba Miasto Gniewu. Aczkolwiek to, <clears throat> to jest trochę tak, że, że yy, myślę, że bardziej ta forma wynika z jakiegoś powodu, który się pojawił. Oczywiście bez tej formy, czy bez takiego sposobu narracji ten film by nie istniał. Natomiast no, jedno gdzieś jest nierozerwalnie związane z drugim. I to nie jest tak, że e, najpierw był, był, był jakiś powód, a dopiero potem Czy równocześnie ta, ta forma się pojawiła, ale to nie jest tak, że no tak, o.
A gdzie ten film tak naprawdę się rozgrywa, akcja filmu? Bo poznałem warszawskie miejsca, a y, rejestracje samochodowe wszystkie były podobne i chyba były dolnośląskie.
E... <clears throat> No więc nie wiem, na ile to się udało oczywiście, ale, ale było takie zamierzenie, żeby, żeby jednak była taka nieokreślona metropolia, że, że to może być wszędzie. I, no i zdjęcia miały miejsce i w Warszawie, i w Łodzi, i e, e, myśmy na etapie postprodukcji też dokonali pewnych zmian e, miejskiego krajobrazu. No celem właśnie jeszcze by, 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 by większego z ukrycia tego, tego, gdzie to się rzeczywiście rozgrywa. Natomiast jeżeli chodzi o rejestrację, one mają pewien klucz, e, no, klucz takiej właśnie e, bezimienności e, i bohaterów, i tego miejsca. No, <laughs> e, no to jest tak, że, że w Ameryce jak znajduje się zwłoki, które nie mają żadnych papierów, czyli nie mają właściwie żadnej tożsamości, to <clears throat> te zwłoki określa się Johnem lub Jane Doe.
No to jest tylko dowód na to, proszę Państwa, jak warto pytać, bo ja bym nie wpadł na to, a, a, a teraz wiemy więcej. Zapraszam także Państwa do wzięcia udziału w naszej rozmowie. Można pytać, warto, taka okazja, żeby zapytać twórców zaraz po filmie, naprawdę jest bardzo rzadka, więc namawiam, żeby z niej korzystać. Podejdę z mikrofonem tylko na mały znak ręką. Bardzo proszę. W każdej chwili to jest możliwe. Jeśli bym miał głowę odwróconą, to proszę tylko krzyknąć tak, ej, i, i, i odwrócę się. Ale w takim razie chciałem zapytać, jak się aktorowi, aktorce gra w takim filmie, gdzie wszystko jest właściwie matematyczną układanką i gdzie te przecięcia są zaplanowane, ale nie jestem pewien, czy na przykład pani była świadoma wszystkich tych relacji, czy tylko reżyser podał wątek albo wyłącznie te sceny, w których pani gra.
No nie, bo raczej byłam świadoma, znaczy Paweł był tak do tego świetnie przygotowany, że mieliśmy próby wcześniej, dużo wcześniej, jakieś pół, pół roku wcześniej przed rozpoczęciem zdjęć.
Znaczy próby czytane, tak?
Próby nie, no takie już aktorskie, no tak można powiedzieć, no <laughs> w małych <laughs> przestrzeniach, troszeczkę innych, ale i też przede wszystkim dużo rozmawialiśmy.
Sytuacyjne.
No i to jeszcze było ciekawe, że Paweł aktorom dał po prostu życiorysy postaci, mimo że jakby wydawać by się mogło, że może to jest niepotrzebne, ale ja wiedziałam, kim moja postać była w przeszłości, kim byli jej rodzice, co robiła w życiu i tak dalej. I dlaczego taka jest, a nie inna teraz. I także wiedzieliśmy jakby wszystko. Mieliśmy, to nie było tak, że po prostu przyszliśmy na plan i zagraliśmy sceny. Poza tym też Paweł ma taki no, niesamowity zmysł plastyczny, no, skończył A S P w końcu, <laughs> prawda? Także mi się wydaje, że to bardzo widać tutaj w tym filmie i to też dotyczyło jakby wyglądu postaci. Wszystko to miało precyzyjnie przemyślane, jak postać ma wyglądać i były też próby właśnie charakteryzacji kostiumów i, i, i uczesania na przykład, więc no jakby wszystko wiedzieliśmy po prostu, będąc na planie już wszystko wiedzieliśmy, no kim jesteśmy i co robimy. Także było to bardzo wszystko precyzyjne, zresztą jak cały film.
Po tej wypowiedzi niewiele mi zostaje do dodania, ponieważ w zasadzie koleżanka wszystko powiedziała, jeśli idzie o ten okres przygotowawczy do zdjęć. Wrócę bardziej do czytania scenariusza. Pierwotne, pierwsze czytanie scenariusza było szokiem, ponieważ no, nic mi się nie zgadzało w tym scenariuszu. Po prostu nic nie rozumiałem, coś się gubiłem, ale po pierwszej rozmowie z moim agentem, który tak jakoś tak dosyć tonem takim, to co, grasz tym? Ja mówię, daj mi jeszcze raz przeczytać. Jak przeczytałem drugi raz, zadzwoniłem szybko, mówię, słuchaj, dzwoń szybko, że tak. I to była wielka przyjemność zagrać u Pawła, bo jest precyzyjny do bólu. To fakt. Ja nie miałem, ja miałem luksus, jedyny miałem luksus właśnie na próbach. Tak jak koleżanka miała małą przestrzeń, ja miałem dużą przestrzeń, bo w filmie akurat byłem w malutkiej przestrzeni, zamknięty taksówki. Natomiast do, dociekał wszystkiego, jakimi środkami y, tego spoconego taksówkarza według scenariusza, a według mnie obleśnego taksówkarza, <laughs> jakimi środkami wyrazu go referować przed kamerą. Udawało nam się to, coraz głębiej, coraz głębiej wchodził w ten materiał.
Dokładał mi dłuższych wąsy, tutaj gdzieś coś w charakteryzacji, jakieś pejsy. Oczywiście wszystko, wszystko to wiązało się z tym, co zapisane literalnie było w tekście. To znaczy, ja nie opowiadałem o tym, tylko miało to związek z tym, co dramaturgicznie ten człowiek przedstawiał, a związek z kolei miało to z tym, co dotykało tego taksówkarza, to znaczy ten jego syn nieudacznik, który, którym on się tak chwali, a w zasadzie chuligan, bandzior, dziwkarz i tak dalej. Więcej nie dodam, bo wszystko już po prostu koleżanka Popławska powiedziała.
Ale ja widzę, że jest pierwsze pytanie z sali.